Cześć, witam wszystkich serdecznie. No i stało się. E, w dniu wczorajszym, bo nagrywam to na spokojnie, ze świeżą głową po przespanej nocy, chociaż powiem Wam, że te wszystkie emocje, które były związane ze wczorajszym BlizzConem, były niesamowite. Dziękuję pięknie wszystkim, którzy oglądali całą ceremonię BlizzConu wspólnie ze mną. Było to około czterystu do pięciuset osób, więc pozdrawiam wszystkich serdecznie. No i co? Oczywiście zostało, tak jak się domyślaliśmy wszyscy, jak ja się domyślałem, zostało e, mm, przedstawione nam Diablo cztery. E, w tle macie zwiastun, który jest mega super, zajefajny. I oprócz tego jeszcze będzie tam gdzieś też się przywijał gameplay. E, oddzielnie jeszcze sobie omówimy bardzo szczegółowo zwiastun i gameplay, e, ale dzisiaj chciałbym Wam e, powiedzieć o paru ważnych faktach związanych z Diablo cztery, o których już wiemy po ceremonii otwarcia i po pierwszym panelu. Oczywiście na bieżąco jeszcze będę śledził wszystkie trzy panele, które będą związane z Diablo cztery i będę o tym jeszcze mówił w oddzielnych filmach. No to dobra, więc tak, pierwsze, otwarty świat. To jest to, czego się spodziewałem. Otwarty, duży świat, po którym będziemy mogli się dowolnie poruszać. Nie będzie to tak wyglądało jak w Diablo cztery, bardziej to będzie wyglądało jak otwarty świat. I na początku dostaniemy pięć regionów. Zaraz Wam przeczytam, jak się nazywają te regiony, bo są to dość skomplikowane nazwy. Scosglen, Scosglen, pierwszy region. Drugi region to Strzaskane Szczyty, no to to jest w miarę do, do, do wymówienia. Następny region to Suche Stepy, potem będzie Havera, Hawezar oraz Kehjistan. I to będzie pięć regionów, które oczywiście nie będą w żaden sposób od siebie oddzielone. Będziemy mogli się swobodnie poruszać między każdym regionem. Oczywiście będą miejsca, tak zwane teleporty, do których będzie można szybko się przenieść, ale oprócz tego jeszcze będziemy mogli swobodnie poruszać się po całym świecie. No i co? Ogólnie na start gry będziemy mieli pięć postaci. Wczoraj zostało nam przedstawione, zostały nam przedstawione trzy postacie, więc będzie to czarodziejka lub czarodziej, barbarzyńca i o dziwo, to sami nawet deweloperzy powiedzieli druid, którego na samym początku nie miało być, ale potem się w ostatniej chwili zdecydowali i Bardzo mocno się spodobała im ta postać. Oczywiście w oddzielnych nagraniach będę bardzo szczegółowo zbierał wszystkie informacje, które mamy w tym momencie na temat tych trzech postaci i omówię bardzo szczegółowo z gameplayem i tak dalej, no bo oczywiście na BlizzConie niektórzy streamerzy, youtuberzy mieli dostęp do tych postaci i je przetestowali, co jest już w internecie, więc wszystko to pozbieram, wszystkie info i kolejno przedstawię wszystkie postacie szczegółowo. Więc jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału YouTube, to zapraszam serdecznie, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. I tu będziecie mieli wszystkie informacje, tak samo jak przez siedem lat z Diablo trzy robiłem na bieżąco filmy, prawie dwa tysiące, więc tutaj możecie być pewni, że wszystko, co tylko się pojawi o Diablo cztery, znajdziecie na tym kanale. Dobra, co dalej? E, jakie będą dwie dodatkowe postacie? Jeszcze nie wiemy. E, może to być oczywiście Demon Hunter, może być to mnich, może być to nekromanta, albo całkiem jeszcze inna postać, która była w Diablo dwa e, albo w Diablo jeden, których jeszcze w Diablo trzy nie mieliśmy. I przede wszystkim, jaki będzie świat Diablo cztery? Będzie bardzo mroczny, będzie krwawy i tutaj już nie będziemy mieli tego cukierkowego tła z Diablo trzy, cukierkowej grafiki, tylko wszystko będzie takie bardzo gotyckie. I tu widać już po wszystkich gameplayach, że raczej Diablo cztery idzie bardziej w kierunku Diablo dwa i to jest super, bo wszyscy lubimy i kochamy Diablo dwa. Dobra. Głównym przeciwnikiem, który będzie występował w Diablo cztery, będzie Lilith, córka Mephisto. I wokół niej, wokół wszystkich zdarzeń z tym z, związanych z nią będzie odbywało się cała historia, która będzie w Diablo cztery. Przynajmniej na tyle wiemy w danym momencie. Oprócz tego, co jeszcze? Drop. W Diablo cztery będą setki, setki legend. Tylko że każda legenda będzie miała bardzo duży wpływ na naszą postać. Nie będzie to tak jak w Diablo trzy, że będziemy mieli kupę legend, które tak naprawdę będą bezwartościowe. Nastawiają się bardziej na legendy, które będą wpływały na build, niż na sety, które będą wpływały na całą rozgrywkę. Setów może być mało, albo tak naprawdę w ogóle ich nie będzie jeszcze do końca. Wydaje mi się, że sami deweloperzy nie zdecydowali, zdają sobie sprawę z tego, że Diablo trzy zostało y, y, Sety miały za duży wpływ na Diablo trzy, tak? Więc w Diablo cztery raczej tego nie będzie aż tyle. No i oczywiście jak wydropi wam jakaś konkretna legenda, to ona będzie mia-, wpływała też na umiejętności waszej postaci. Dobra. Okej. Teraz tak, co powiedzieli deweloperzy na, na pierwszym panelu i, i między innymi też na samej ceremonii otwarcia, że nie będzie jednego sztucznego buildu. Ogólnie każdy będzie mógł wymyśleć sobie swój build i zrobić go potężnym. Na podstawie legend, które mu wydropią, będzie bardzo duża różnorodność tych legend i one będą wpływały, połączenie tych legend będzie wpływało na to, że będziemy mogli sobie zrobić naszego wymarzonego barbarzyńcę, druida albo, e, albo e, naszego maga, e, czarodzieja, czarodziejkę. To będzie niesamowite. Będzie można, każdy będzie mógł grać czymś troszeczkę innym. I właśnie o to chodzi w hack and slashach, moim zdaniem. E, co jeszcze? Dowolna modyfikacja wizualna postaci. Jak będziemy robić barbarzyńcę, będziemy mogli zmieniać wszystko. Włosy, oczy, kolor, tatuaże, wygląd. Wszystko będzie można sobie zmienić, więc nie będzie czegoś takiego, że będziemy mieli takich samych, e, e, tak samo wyglądające postaci. To jest świetna sprawa. E, następnie co? Ogólnie świat będzie bardzo, bardzo duży. Tak jak mówiłem już od dwóch lat co najmniej, nowe Diablo powinno być takie, żeby można było dokładać nowe regiony, nowe postacie, nowe eventy, żeby cały czas na bieżąco, żeby to był taki szkielet, gdzie można to rozwijać i wszystko to się potwierdziło na BlizzConie, na ceremonii otwarcia. I teraz tak, będziemy mogli się poruszać po nowym świecie konno. Będziemy mogli modyfikować te nasze konie wizualnie i też będą, konie będą miały pewne umiejętności, które będą nam pomagały także w walce, więc super, super sprawa na speed farmę. Będziemy się poruszać po prostu koniem. Eee, dobra. Teraz tak, nowe drzewko postaci. Więc to drzewko postaci, które będziemy mieli w Diablo trzy, będzie bardziej e, przypominało drzewko postaci z Diablo dwa. Oprócz tego będziemy mieli jeszcze też jakieś tam umiejętności i e, to wszystko w połączeniu z legendami będzie e, tworzyło setki, jeżeli nie tysiące buildów, które, będzie, które będziemy mogli sobie modyfikować, jak będziemy chcieli. To jest niesamowite.
E, no i to, co cały czas powtarzali, że legendy będą miały wielki, wielki wpływ na nasz build. Bo teraz, jeżeli wydropiliśmy, e, nie wiem, różdżkę, ona miała takie i takie umiejętności, w Diablo trzy dokładaliśmy to do setu i wtedy tworzył się jeden słuszny build, a teraz równie dobrze może nam wypaść różdżka, e, jakiejś tam nazwy, która będzie miała umiejętności związane z błyskawicami, plus dodatkowo jeszcze, nie wiem, coś tam jeszcze dodatkowego i to s-, pozwoli nam stworzyć unikalny build. To jest bardzo, bardzo ważne. E, mm, teraz tak, wielki powrót słów runicznych. Co to jest? To będą takie runy, e, znamy to z Diablo dwa, które będziemy wkładać w sloty postaci i będziemy mogli wtedy modyfikować sobie daną legendę. To jest mega, mega ważne, super zajefajne i no mega, mega hype. E, teraz tak, e, w świecie Diablo cztery pojawią się miasta, w których będziemy spotykać innych graczy oraz będziemy mogli, e, z nimi, e, się porozumiewać, rozmawiać. Oprócz tego w tych miastach będą także handlarze i wiele, wiele innych postaci, N P C-ków, e, z którymi będziemy mogli robić różne rzeczy. E, mm, okej. Będzie możliwy handel pomiędzy postaciami. Więc jeżeli wydropicie super miecz dla barbarzyńcy czy różdżkę dla czarownika, będziecie mogli ze swoim znajomym albo z całkiem innym randomem po prostu się powymieniać, pohandlować za coś, co wy potrzebujecie. Nie wiem, będziecie potrzebowali słowo runiczne, jakiś super mega, on będzie to miał, a wy będziecie mieli dwa razy jakąś tam różdżkę, która będzie w miarę podobna, będziecie mogli zrobić handel. To jest to, czego brakowało w Diablo trzy. Będzie P V P. Będziemy mogli walczyć z innymi przeciwnikami. Nie tylko w arenach, ale jeżeli kogoś spotkamy, to będziemy mogli z nim walczyć. Świetna, świetna sprawa. E, co dalej? Hmm. W świecie Diablo cztery będzie można tworzyć grupy graczy. Spotkacie kogoś, możecie z nim zagadać, tworzyć z nim grupę i iść na bossa. Albo możecie się skrzyknąć ze znajomymi. To będzie idealne na streamy. Ze znajomymi się można skrzyknąć i zrobić taki jakby mini raid na konkretnego bossa. E, na pewno w świecie, e, nowym Diablo cztery będą, e, mm, e, Już jest potwierdzone, że będą losowo generowane wydarzenia i losowo generowane e, eventy. Tak? I wtedy, jeżeli będziemy wiedzieli, pewnie będzie jakieś ostrzeżenie, że w tym tygodniu będzie taki i taki event, patrzcie, kiedy będzie. I jeżeli będzie taki event, to wtedy będziemy mogli sobie iść z grupką ludzi. Nie wiemy jeszcze, ile będzie tych osób, czy to będzie pięć osób, czy sześć, czy osiem, czy dziesięć, czy, czy, czy dwadzieścia i wtedy będziemy mogli zaatakować bossa albo zrobić jakieś tam wyzwanie. E, oprócz tego co? Oczywiście e, generowane losowo lochy, e, generowane losowo jakieś tam eventy, to będzie ten endgame, którym będziemy się posługiwać praktycznie przez cały czas, e, gdzie e, nie będziemy się nudzić, bo gdzieś tam będą jakieś dungeony nam wyskakiwać, będziemy szli samemu albo z grupą. Pewnie niektóre dungeony będą takie, że tylko grupowo będziemy mogli wejść, bo nie będziemy mogli tak ich skończyć, zrobić jakiejś tam misji, yy, więc no wszystko to, o czym mówiłem od wielu, wielu lat, jak powinno wyglądać nowy Diablo albo jak powinno wyglądać od początku Diablo cztery. Więc słuchajcie, e, podstawowe pytanie, kiedy premiera? E, Blizzard jeszcze nie powiedział, kiedy premiera, ale powiedział, że premiera odbędzie się na komputerach P C, na e, konsolach PlayStation cztery i e, Xbox One, więc to są konsole tej generacji. Tak jak wiemy już, na święta dwa tysiące dwudziestego roku dostaniemy PlayStation pięć i nowego Xboxa. Więc teraz pytanie, czy premiera tej gry może się odbyć gdzieś tak do połowy przyszłego roku? Nie wiem, strzelam. Albo może się odbyć po BlizzConie dwa tysiące dwudziestego, też strzelam. Albo chyba najbardziej prawdopodobny premiera, to co mówiłem już od wielu dni przed BlizzConem, dwa tysiące dwudziesty pierwszy wiosna. Dość dużo firm wypuszcza wtedy gry ze względu na to, że to jest po zamknięciu roku rozrachunkowego pod kątem biznesowym i wtedy te gry najlepiej im się sprzedają i no, jest dużo, dużo powodów. Nawet możecie zauważyć, że na wiosnę zawsze każdego roku, na święta jest sporo wypuszczane, ale na wiosnę każdego roku jest dość dużo przyniesionych premier. Jestem cały zhypowany. E, niesamowite jest e, no, to uczucie, że, że w końcu doczekaliśmy się Diablo cztery. Będzie jeszcze bardzo, bardzo dużo materiałów. E, jeszcze przed nami trzy panele związane z Diablo. Wszystkie będę obserwował, wszystkie będę nagrywał. W miarę możliwości pokażę Wam z nich materiał i omówię bardzo szczegółowo. Omówię jeszcze bardzo szczegółowo zwiastun i gameplay. Poomawiam wszystkie postaci i tylko jeżeli będzie Jakakolwiek informacja związana z Diablo, to oczywiście na moim kanale to zobaczcie. Piękne dzięki, pozdrawiam, niech żyje nowe Diablo. Pa, pa, na razie.